Witamy w dzisiejszym vlogu. Sytuacja awaryjna na kurniku KTH 407C. K407C 3181 godzin. Brak kodów w diagnostyce. Maszyna nie pali. Filtry wszystko sprawdzone. Niskie ciśnienie paliwa załączone po pompce jest. Dochodzi do pompy i wraca nadmiarem. Po odkręceniu tutaj tego ustrojstwa widzimy coś takiego, czyli dosłownie wygiełdany metal. Wysypały się piłki z układu. I tak, w ogóle pompa nie buduje ciśnienia absolutnie. Czy nawet jeżeli odłączymy zawór PRV, tutaj proporcjonalny od sterowania ciśnienia na pompie Common Rail, w ogóle zero reakcji, nie? Teraz tak, zobaczcie sobie, co tutaj jest w środku, nie? To jest rdza. To jest nalot rdzy. Aż w pewnym położeniu się tak jakby przycina, nie? Zatarta jest po prostu. I to są polskie paliwa. Niby paliwo B0, a później te B0 to jest faktycznie odbarwione B7. Zobaczcie, co tu się dzieje. Maszyna 3000 godzin, stoi już drugi dzień na kurniku i teraz co z nią zrobić? Choć wziąć, tylko podpalić, kurwę, nic więcej. Ale tego nie będziemy robić. W diagnostyce też tutaj nie mówię, tylko był jeden błąd od zaworu na pompie, że stan niski, stan wysoki było, nie? Także do wyjęcia jest pompa Common Raila, tylko że sęk jest tym, temat jest gorszy tego typu, że za pompą Common Raila w ogóle nie mamy filtrów, nie?
W ogóle nie mamy filtrów i tylko obstawiam jeden ten gorszy scenariusz, że będzie coś takiego, że te opiłki z tej pompy Common Raila poszły na wtryskiwacze. I teraz trzeba nie dość, że pompę rwać, to jeszcze wtryskiwacze też trzeba wyrywać. No. Maszyna 2016 rok. I zobaczcie, kurwa, co tu się dzieje, ludzie kochane. I nie jest tak, że jak niektórzy twierdzą, że filtry nieoryginalne, czy tam coś, tak? Tylko ludzie się stosują według zaleceń producenta, żeby tutaj po prostu to chodziło. A to wraz staje z tego względu, że mamy takie